Hejka moje kochane pancake'i, z tej strony Rasza i witam przeserdecznie na kolejnym filmiku na tym kanale. Z góry chciałabym Was przeprosić za to, że nie pojawiła się ostatnia aktualizacja w środę, ale to z tego powodu, że nie dość, że nie miałam czasu, to aktualizacja bardzo długo mi się ładowała. Jak próbowałam wejść do gry, za nic się nie dało. Dzisiaj chciałabym, słuchajcie, tylko sobie wejdę, o nie. O nie, chwilka, chwilka, bo mi tutaj, o, okej, teraz. Chciałabym sobie zrobić to zadanko z tymi duchami. Oprócz tego jeszcze są inne zadanka na obrzeżach stajni Jorvik. To jest u skarbcu kamieniarza. I to by była kontynuacja tych zadanek i myślałam, żeby to zrobić, jednakże te zadanka u mnie mają jakiegoś buga z tego powodu, że za nic się po prostu nie dało zrobić kontynuacji tych zadanek, coś mi się stało. Cukierek albo psikus też będziemy mogli zrobić, ale tutaj na przykład te portale, no to już niekoniecznie, no niestety. No dobrze. Myślę, że na początku sobie zrobimy te cukierek albo psikus. Tak mi się wydaje, że to będzie mniej czasochłonne, to będzie takie szybciutkie zadanko. Jestem dzisiaj na tym przepięknym konisiu, Fjordzie, Ironie. Po prostu tak mi się on naprawdę podoba, że to jest szok. Zobaczcie, jak on tak wygląda. No pięknie, tylko teraz nie jestem w tej wersji, ponieważ ten zielony się troszeczkę zlewa. Tak, no dobrze. Tutaj jest cukierek albo psikus. <laughs> No dobrze, wow. Muszę sobie iść troszeczkę do tyłu i już będziemy zaczynać. Psotnica. Buu, <laughs> haha, przestraszyła cię moja maska? Hej, masz bardzo ładnego konia. Wiem. Mam super pomysł, pozbierajmy razem cukierki. Jeśli ubierzesz maskę podobną do mojej, na pewno czeka nas większa nagroda. Aha. Maski są super, ukrywają to, kim jesteś, co bardzo się przydaje, gdy chodzisz po ludziach i prosisz o słodycze. To taka podpowiedź. Też załóż maskę. Myślę, że jeśli ubierzesz maskę podobną do mojej, to dostaniesz jeszcze więcej łakoci. Ludzie lubią nagradzać wysiłek włożony w kostium. Maski kupisz w tym sklepie. Zainspirował mnie ich asortyment, więc na pewno znajdziesz tam przynajmniej jedną maskę pasującą do mojej. Aha, czyli ten skład masek. Okej. Jeśli nie ma tam maski, której szukasz, sprawdź swój schowek w innych sklepach. Też możesz znaleźć maski pasujące do mojej. Zanim wyruszymy na Jorvik, podzielę się opinią na temat twojego kostiumu. Oczywiście nie musimy tworzyć idealnej pary i tak dostaniemy słodycze.
Na próbę zacznijmy tutaj w twierdzy. Chcę się upewnić, że twój wierzchowiec nie ma nic przeciwko mojej obecności. Nic nie ważę, ale niektóre żyjące stworzenia czują chłód, gdy próbuję ich dotykać. Dotknąć tam było. Jeśli pierwszy zbierasz słodycze, to powinno być pierwszy raz, ale okej. To robi się to tak. Podchodzisz do kogoś i mówisz cukierek albo psikus. Spróbujmy z tymi uroczymi kabaczkami przy portalu na Jorvik. No okej, ja spokojnie wiem, jak to się... Wow! O kurczę! Wiem, na czym polega cukierek albo psikus. Kupimy sobie maskę, aby było bardziej klimatycznie. Też bym chciała dynię. O, tu jest taka. Czyli mamy taką za 25 star coinsów, albo taką też w sumie za 25. Pokaż mi tą. Ta wygląda tak, a ta wygląda tak. Szczerze mówiąc, myślę, ta jest taka bardziej, no nie wiem, ja to was wrócę, jak się zastanowię, aby filmiku nie przedłużać. Okej, to mi bardziej przypomina halloweenową, tak więc wezmę tą. Aha, mam 42 szlingry jorwickie. Już ją sobie tylko ściągnę tutaj to i założę ją. Okej, no dobrze. No to teraz jedziemy do kabaczków, tak? Wiem w ogóle, że ostatnio widziałam na YouTubie jakiegoś takiego lifehacka, aby mieć darmowego tego kabaczka. Tak więc na pewno, znaczy myślę, że go sobie zrobię kiedyś. Podjeżdżając do kabaczków, słyszysz ich coraz głośniejsze, radosne okrzyki i bełkot. Czas powiedzieć swoją kwestię. Cukierek albo psikus. Świetnie, słodycze dostaniemy dopiero na Jorviku, ale moje niebijące i absolutnie metaforyczne serce rośnie, widząc taką radość. Wracajmy. Okej. No dobrze, bardzo krótko. Okej, wracamy już. Odłożymy tą psotnicę tutaj. Już chyba rozumiesz podstawy zbierania słodyczy, prawda? Gdy zabierzemy się za to na poważnie, zacznijmy od ceny twojego stroju i wyboru kierunku. Bije od ciebie aura bohaterstwa, więc zakładam, że znasz mnóstwo osób na Jorviku, wilcząc w to tych, którzy mają słodycze do rozdania. Ruszajmy. Aha, okej. A to jest za co? Za 100 punktów doświadczalnych dla konia. Okej, czyli ubierz maskę dyni, okej, okej. Słodycze zbieramy w stajniach Moorland. Ja myślę, że bo to jest typu reputacja, więc zrobię sobie to kiedy indziej. Teraz chciałabym się bardziej zająć tymi zadankami. Te otwarcie na pewno sobie pominiemy, no bo nie wiem, zobaczę jeszcze, po ile one są, bo ja mam 15 tych okruchów duszy. Tu jest po 35, no to w tym roku mi się chyba nie uda.
Tu jest też, tu jest po 25. I pamiętam, że po 25 też było te lochy i dynie, więc no nie tym razem. Jednakże pojedziemy sobie, pojedziemy. Do skarbcu kamieniarza na obrzeżach stajni Jorvik to. No ja mam nadzieję, to będzie tylko kontynuacja, ja to robiłam sama, w sensie nagrywałam to. Tak, nagrywałam to. Jednakże pomyślałam, że nie wrzucę tego filmiku, ponieważ miałam buga, gdzie nie dało się tego zadanka ukończyć i dlatego też, iż nie mam tych nowych zadanek. Chyba że to jest to nie. No przecież to musi być, tak, to jest ten szept duchów, jednakże dokończę sobie to, co zaczęłam i tornado, więc do niego pojadę, a ja się z wami widzę przy skarbcu kamieniarza, żeby już nie przedłużać. Okruchy ja zebrałem, więc szybko lecimy do tego skarbca. Podczas drogi jeszcze szybko wam, słuchajcie, dopowiem, że przed chwilą miałam taką sytuację, że musiałam zrobić wyścig, dlatego mój koń ma drugi poziom. Musiałam zrobić szybko wyścig z tego powodu, że nie miałam szlingrów. Szlingrów? Szlingów? No po prostu nie miałam i teraz mam 12, więc na kolejną podwózkę mnie nie będzie stać, więc miejmy nadzieję, że te zadanka będą mieć dość sporo szlingów. Okej, no i jestem już. A już tutaj będę sobie wchodzić. Koniu. Bez konia oczywiście, wiadomo. Przez chwilę się zgubiłam i musiałam pojechać do miejsca, w którym wiem mniej więcej, z którego miejsca się to jedzie. Się to jedzie? Po prostu z którego miejsca się jedzie tutaj. No więc tak, Dud jednak nie jest moją mocną stroną, jeżeli chodzi o odnajdywanie się. No dobrze, co nam Łódź, ta Linda powie. Wyjdźmy z tego skarbca, Meteor na pewno się niepokoi, Iron pewnie też. Chce udać się w ciemniejsze miejsce. Aha, okej. Dobra. Czyli przyjechałam tutaj tylko po to, aby wejść i wyjść, tak? Ponieważ mamy się teraz chyba spotkać w stajni Jorvik. No świetnie. A nie, tutaj coś jest. I gdzie my mamy się spotkać? Stajni Jorvik! Dokładnie! Świetnie! I znowu to samo. Muszę szybciutko zrobić kilka wyścigów po szlingi, bo nie mam nic i potrzebuję. Ej, co jest na tym wyścigu też? Ze mną jest Linda. Okej. Okej, jestem już na miejscu i teraz do tych wszystkich punktów mam pojechać. Ja dokładnie nie pamiętam, gdzie to było.
Ale gdzieś było. Chyba tak, to było tutaj. To było tutaj. I tutaj właśnie w tym miejscu był bug. Się zaczynał, więc miejmy nadzieję, że go nie będzie. No dobrze. Okej. Okej, już nie ma buga, jest dobrze. A ja, <laughs> znalazł mnie, pomocy, niech mi ktoś pomoże, jeździec. Jeździec? Chodzi mu o galopującego, o, Thompsona? Dlaczego myśli, że wyglądamy jak galopujący? Wygląda na przerażonego, pewnie nam nie myśli trzeźwo. Może galopujący też jest blisko. O, mam nadzieję, że nie. Spróbujmy jakoś pokazać nasze dobre zamiary. Okej, czyli teraz jest już git. Proszę, nie zabieraj mnie. Busza, tam widziałam coś. Ale to nie jest galopujący, tak? Okej, on tak nie robi. I czy ja mam za tym iść? Bo to się oddala. To więc chyba tak, mam iść za tym. Gdzie to mnie poprowadzi? Okej, o kurczę. Jestem, nie będę ukrywać, pod wrażeniem. Patrzcie za taką ciszę, ale co mówić tutaj? Ściągnę sobie. Wow, wow, wow. No, jesteśmy w stajni Jorvik. I co, to takie kółeczko robi? Bezsensownie jechałam? Czy jak? Wow! O kurcze. O! Biedny mój co to jest? Okej, halo, halo. Na ziemi leży starożytny amulet zrobiony z kawałka sznurka i kamienia szlachetnego. W sznurek wplecione są... Aha, okej, dobra, dobrze. <laughs> W sznurek wplecione są zioła. Pachnie siarką i jest pokryty śluzową substancją. Okej, halo. Masz śliski amulet. Masz śliski amulet, ble. Skoro intruza już nie ma, to może Magnus będzie bardziej rozmowny?
Okej. Troszeczkę dziwne to było, co teraz czytałam, ale okej. Gdzie jesteśmy? Co się stało? Ważniejsze pytanie, to kiedy jesteśmy? Okej. To miejsce miało dla mnie znaczenie. Kiedyś tu mieszkałem, dawno temu. Jeździec bez głowy, nie Ganar. On też tam był. Ja coś zrobiłem, coś strasznego. Okej. Dziękuję za odpędzenie go. Jeździec bez głowy jest w pobliżu. Szuka mnie. Nic nie pamiętam. Wszystko jest jak za mgłą. Wykucie, wykucie narzędzia tak dawno temu. Jak ja to zrobiłem? Okej. To było... Czemu... Okej. To jest tak samo jak u Konrada w Moorland. No bez jaj. A szczerze mówiąc, gęsią skórkę mam. O. Slow motion? Okej. To tutaj? Gdzie ja to mam dać? Tutaj, tutaj, wow. Uhuhu. Oto on, moje największe dzieło, idealnie ukształtowane bez strzaskań, najświętsze kamienie i ściąć najbardziej czerwone drzewa. Został stworzony, by rozbijać magię. To narzędzie, to broń, czy to może być... Wybaczcie, nie wiedziałem, co robię. Skąd mogłem wiedzieć, co on planuje? Legendarny siekieromłot, okej, siekieromłot. Potężne narzędzie zaklęte magią tysiąca nieokiełznanych koni. Zawsze trafia w cel. Runhammer, okej. Tak go nazywałem. Teraz kamień runiczny, tak go nazywałem tam było. Teraz kamień runiczny. Podejdź do kamienia runicznego. Halo, ja chcę już jasność. Gdzie jest ten kamień? Co ja mam? Nie gadaj! Co to jest za pałąk?
Okej. No dobra. Oj! O nie, zepsułam! O nie! Boże, Rasza, przy takich chwilach nie robi się zdjęć. Dobrze, no trudno. Halo, panuj się przy takich... A czemu ja nie biorę konia? Trzeba zapamiętać, słuchajcie, że przy takich chwilach nie można robić zdjęć. Bo ja do tego nie dopracowuję i myśli, że my na pewno nie robimy zdjęć. O nie, i teraz mam cały klimat zepsuty. No cóż. O matko, jak to wygląda, jak my z tym jedziemy. Gdzie to? Gdzie to ma być? No dobrze, chyba tutaj, tak? W tym budynku? Tu. Okej, znowu klimat wrócił. To zdarzyło się tutaj. Słyszysz? Konie. Czego on od ciebie chce, Bursza? Musisz zejść, by tego użyć szaman. Okej. O kurcze. Poczekajcie chwilę, zaraz wrócę. Dobrze, słuchajcie, już wróciłam. Wybaczcie, u was to była naprawdę sekundowa przerwa, jednakże u mnie była 20-minutowa. Była ona spowodowana obiadkiem. Wiadomo, najlepszy obiadek. No dobrze, ale co ja mam tutaj zrobić? Bo troszeczkę nie rozumiem. Mam to cały czas do skutku tak rozwalać? O, okej, dobra. Wow, trzeba ściszyć. Okej, tutaj. Już pamiętam, wszystko pamiętam. Tyle bólu, tyle żalu, resztę życia i nieżycia spędziłem na próbach odpokutowania za to, co zrobiłem. Wciąż czuję, jak kamień runiczny kruszy się pod uderzeniem Runhamara. Użyłem go raz, nigdy więcej. Strzaskanie kamienia runicznego stajni Jorvik. Oczom nie wierzę.
<clears throat> Chyba muszę wam podziękować za przywrócenie wspomnień, choć przyznaję, wolałbym nie pamiętać. Niestety te wspomnienia to adekwatna kara za to, co zrobiłem. Nie zasługuję, by o tym zapomnieć. Bursza, chcesz o coś zapytać? Au, wow, czy ja kupiłam to? Nie, nie wiem. Bursza to nasza szansa, żeby dowiedzieć się wszystkiego o galopujący. Dlaczego galopujący Gunnar Thompson cię ściga? Dlaczego wykonałeś? Ranhamar był stworzony, by niszczyć zaczarowane przedmioty. Był darem dla Gunnara Trymsona, który użył go do strzaskania wielu kamieni runicznych na całym Jorwiku. Za każdym kolejnym kamieniem runicznym zdawał się zatracać coraz bardziej. Pewnego dnia nic już z niego nie zostało. Wtedy pojawił się koń. Nazwał go Morrigan. Myślę, że Gunnar, czy raczej galopujący, zmienił się przeze mnie. Bez mojego siekieromłota to nie byłbym w stanie zniszczyć tych wszystkich kamieni runicznych. Tyle wieków minęło. Ale dlaczego wykułeś siekieromłot? Gdzie jest teraz Ranhamar? Nikt nie wie, gdzie teraz... Ojej, jak to głośno. Muszę sobie ściszyć. Nikt nie wie, gdzie teraz znajduje się Ranhamar. Ostatni dzierżył go Gunnar, ale galopujący Thompson go nie ma. Może przepadł w odpędach czasu? Tak lepiej, aby nikt go nie widział, chyba tam było. Stworzyłem wspaniały siekieromłot Runhamar na rozkaz Jona Jarla. Potrzebował narzędzia zdolnego niszczyć mistyczne kamienie runiczne rozproszone po całym Jorwiku. Nie wiem dlaczego, ale te kamienie mu przeszkadzały. Z radością przyjąłem to zadanie i nie przejmowałem się tym, do czego moje narzędzia zostanie wykorzystane. Marzyłem tylko o pracy z takimi cudownymi magicznymi materiałami. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałem. Jak mógłbym się oprzeć? Niestety zaszczyt, jaki mnie spotkał, zaślepił mnie. Teraz Ranhamar to moja największa hańba. Taka jest historia Magnusa Steinera i siekieromłota Ranhamara. Masz jeszcze ten amulet, który zgubiła istota podążająca za Magnusem? Mogę go zobaczyć? Mogę go na chwilę zatrzymać? Wydaje mi się w jakiś sposób znajomy. Magnus, jeśli ten amulet należał do twojego prześladowcy, to nie mógł to być galopujący Thompson. Tego jestem pewna.
Okej. Burszach, chyba niczego już się tu nie dowiemy. Wygląda na to, że mamy więcej pytań niż przed przyjazdem do tego miejsca. Mam pomysł, czym jest ten amulet, ale muszę się upewnić. Znajdę cię, jak potwierdzę moje podejrzenia. Okej, dobrze, bardzo fajnie. Wait. <clears throat> No jednak w tym fiord jest jakiś taki ładny. Bardzo to fajnie wygląda, tylko szkoda, że jest brązowe. Brązowe, tak, brązowe i złote. No, a nawet mój kolor brązowego siodła nie jest aż taki ciemny brązowy. No dobrze, no cóż, ja sobie zostawię to, które miałam o głowie. Wait, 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 chciałam zobaczyć, który ma level. Ja naprawdę, zobaczcie, koń oczywiście chciałam zobaczyć, bo ja tak sobie lubię patrzeć. Tornado jest, to oznacza, że nagrywam chyba już dość długo, ja tylko zobaczę, ile już trwa nagranie i zaraz do Was wrócę. Okej, słuchajcie, myślę, że filmik już trwa naprawdę, naprawdę długo, tak więc zaraz od razu zabieram się oczywiście za nagrywanie kolejnego filmiku. Tak więc ja Wam bardzo, ale to bardzo dziękuję za oglądanie, buziaczki i co, pa pa!